Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella. I witam was dzisiaj w serii Zabawa w chowanego i dzisiaj Bella jest przebrana za Piggy, ja też będę przebrany za Piggy, czyli za świnkę Pepe, ale taką złą świnkę Pepe, słuchajcie.
Siemanko!
I będziemy dzisiaj się tutaj, tutaj bawili właśnie w chowanego. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba, bo jeżeli chcielibyście powrotu, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i wpadajcie na vitoshop kropka p l po epickie rzeczy i epicką nową kolekcję Vito i Bella Party, a my zaczynamy dzisiejszy odcineczek. Bella będzie pierwsza mnie szukała i zobaczymy, czy jej się uda. Tutaj masz patyki e, w chowającym i tym patykiem będziesz musiała mnie załatwić.
Dobra.
Jeżeli mnie nie załatwisz, to nie wygrywasz. Jasna sprawa?
To ty się pierwszy chowasz?
Tak. Bierz patyk.
No to ja zawsze mam sworda.
Nie mówię ci, że patykiem będziemy się bili.
No dobra, okej.
Taka jest dzisiaj zasada, że bijemy się. Wziąłeś ten patyk?
Wzięłam.
To pokaż go.
Zobacz, patyk.
Dobra, ma Bella patyk, także wszystko jest ok. Bella wchodzi do klepanki, mapka jest od widza, ją chyba kiedyś nawet nagrywaliśmy, więc powinniście ją kojarzyć. Bella idzie tam do klepanki i my odliczamy trzy, dwa, jeden start i cztery minuty mamy na złapanie danej osoby, tak jest?
Kuku.
Czy nie tak jest?
Okej, dobra.
I ty na F jeden musisz być, pamiętaj.
A no dobra, okej. Ja jestem świnią, a ty nie, a ty jesteś sobą.
Dobra, to ja lecę tutaj się schować gdzieś, słuchajcie. Ja jestem sobą, nie przebieramy się tutaj w nic, Bella po prostu musi mnie złapać, a ja muszę się dobrze schować.
Dobra.
Zobaczymy, czy uda mi się jakoś... Ej, ej, ej.
W sumie to jest tak jak świnka, co nie? Bo to świnka nas goni.
No, tak jak świnka, dokładnie.
Prosty parkour, bardzo to jest ciekawe.
Dobra, pyk, pyk.
Czy ja mam yy, na kół wyrzucanie?
Ty liczysz w ogóle?
Tak, ja liczę, Vito.
Okej, bo ja nie mogę...
A do ilu mam liczyć?
Do, do pięćdziesięciu.
Nie, to za długo.
<laughs> Nie no, do dwudziestu.
A, no dobra, okej.
E, tylko poczekaj chwilę, bo ja jeszcze się nie schowałem w sumie.
Takie sprawy. Vito, przestań.
Nie!
Ha!
Nie mogę się schować!
Tam miał to być prosty parkour.
Dobra, nie, idę gdzieś indziej się schować, nie chowam się tutaj.
Ej, no bo ja już chcę iść.
Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, nie!
dwadzieścia już minęło. Ale ty jesteś.
Jeszcze nie, ej, tutaj nie chcę.
To po co są takie zasady, Vito?
Chwila, moment, jeszcze nie, jeszcze chwilkę tylko.
Ty też będziesz czekał.
Jeszcze tylko chwileczkę.
O, patrz. Prze- A tu jest taki bloczek.
Jeszcze chwilkę. <laughs> Ej, nie mogę się schować, co jest? No serio?
Dobra.
Co tu się dzieje w tym Minecrafcie?
Ja nie mogę tego przejść. A ile czasu na szukanie? cztery minuty.
Cztery minuty.
No dobra.
Dobra, udało mi się gdzieś wejść, ale...
Stoper przygotowany. Prosty parkour.
O! Nie, ja nie chciałem tutaj, czekajcie.
To miał być prosty parkour.
Ja nie wiem, gdzie ja mam się schować.
Dobra, Vito, koniec czasu. Nie przesadzaj.
Nie, please, jeszcze nie.
Nie.
Dobra, koniec.
Dobra, patyk jest.
Dobra, start.
Elegancko. Pyk. Czas start.
F jeden masz?
Tak, mamy F jeden.
Dobra.
Dobra.
Okej, dobra, schowałem się tutaj. U. Dobra, ale jest kładzenie się i tak dalej.
Co? Okej, dobra. Vito coś tu kombinował.
Nie, dobra, już nic nie kombinuję. Siedzę tutaj, oczywiście mogę uciekać, więc będziemy uciekać.
Ła.
Czas start. cztery minuty Bella ma na znalezienie, yy, znaczy Bella, Piggy. Zobaczymy, czy jej się uda, słuchajcie.
Pigi, pigi.
Yy, no i musimy załatwić. To jest podstawowa yy, zasada, że musimy załatwić.
Okej.
Inaczej przegrywa. Ja nie mam nic do bicia, więc muszę się bronić ręką tylko. A Bella może tutaj bić mnie tym yy, kijkiem, który ma knockback.
No nie.
Czyli dosyć mocny ten knockback.
To taki baseballowy jak normalna piggy, co nie?
No tak.
Ja nie mogę kliknąć guzik, bo nie widzę swojego kursora.
No to, no to nie klikaj.
Ale to jest bez sensu.
No to kliknij sobie F jeden na razie.
O. A! Mhm.
Dobra, nie wskakuj, mnie tam nie ma nawet, nie wskakuj tam.
Ale to jest...
Bo ty będziesz kombinowała trzy godziny.
Wkurzamy T F jeden!
Dlaczego?
Już tego nie ma. Nie można tego używać.
No nie można, nie można.
Gdzie jest Vito?
Dobra, ona w ogóle na razie mnie nie widzi, słuchajcie, w ogóle jest gdzieś, nie wiem gdzie ona jest nawet, powiem wam szczerze, nie wiem gdzie ona chodzi.
To nie oszukuj.
No serio, ja nawet nie wiem, o dobra, widzę, widzę twój nick.
O, gdzie ja wyszłam?
Tam gdzieś jest, patrzcie, o tam.
Ej, Vito. Dobra, to ty gdzieś jesteś po tej stronie. Ej, bo ja widzę jakiś parkour.
Dawaj, dawaj. Ja próbowałem zrobić, ale mi troszeczkę nie wyszło.
Wie, ale du- długa ta mapa jest.
No fajna właśnie, la, chciałem taką wziąć większą, bo tak to było, było, byłoby za prosto po prostu.
Jaka długa? Dobrze. Bardzo dobrze, Vito. Tu pewnie trzeba na raz.
O nie, o nie. O nie, o nie, o nie.
Także Vito gdzieś tu jest.
Jak ona śmiesznie. Nie masz patyka, Bella, nakierowanego.
Yy. Jak to?
No nie masz patyka nakierowanego.
Patrzę. A tu jest patyczek. Nie ruszaj mi.
No ja nie wiem jak ty to robisz.
Nie ruszaj mi, Vito. Proszę cię, mi nie ruszaj. A Vito jest tam w środku.
Ona już mnie widziała, bo widziała mój nick na bank.
Nie, bo twoja czapeczka wystawała.
Nie, nieprawda.
<laughs> Siema! Ej, twoja czapka wystawała!
Uciekamy stąd.
O nie.
Mam nadzieję, że uda mi się uciec.
Napsułeś mi klikanie w moją klawiaturę, po co się wtrącasz?
Nic ci nie napsułem, po prostu pokazałem ci, że, ma, że nie masz patyka. To chyba dobrze zrobiłem, nie?
Po co mi się wtrąciłeś?
Dobra, gdzie ona jest? O, tam.
Gdzie?
Okej, dobra. To spoko, teraz już mnie nie znajdzie tak łatwo. <laughs> Udało mi się uciec.
Zdenerwowałeś mnie. Nie widzę teraz ciebie. Zepsułeś moją grę.
Co ci zepsułem? Nakierowałem ci na patyk.
Ale mi odtegowałeś uwagę. I coś ściemniasz, że się przerusza, poruszasz, jak się nie...
Poruszam się, poruszam się.
Nie poruszasz, Vito.
Dobra, gdzie ona jest?
Gdzie on jest? Zaraz, gdzie ja byłam?
Dobra, schowajmy się tutaj na razie.
Nie wiem już, gdzie ja byłam.
<laughs> Ale śmiesznie wyglądasz jako ta piggy, naprawdę.
Hmm, hmm, a tu?
To jest dobre. Okej, dwie i pół minuty już minęło.
Hmm.
E, a nawet więcej troszkę.
Już bym cię miała. No.
No to trzeba było mnie zobaczyć, a ja uciekłem po prostu.
Ale zepsułeś tą grę. A gdzie ty skaczesz, co ty ściemniasz? Vito.
Gdzie ona poszła w ogóle?
To ja sobie F jeden wcisnę.
Dobra. Nie. E.
No, zobaczysz. I tyle będzie. Gdzie jesteś?
Dobra, uciekamy.
Gdzie jesteś, Witusiu? Zdradź mi, gdzie jesteś!
Ciekawe, czy ona mnie widziała, czy nie?
Vito? Czy ja go widziałam?
Ej, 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 ej.
Ej, Vito.
<laughs>
Ha! Ha!
Ja uciekam! Uciekam, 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 uciekam.
Włączamy moje turbo!
Nie, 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 żadne turbo, żadne turbo.
Lecimy! Nie zdążę ciebie złapać!
Żadne turbo, żadne turbo.
Ała, nie, mi się aż w głowie zakręciło.
Ty za szybko biegłaś.
Już cię nie znalazłam.
Za szybko biegłaś, dobra.
Już cię zgubiłam.
Udało mi się schować znowu. I jej uciec, dobra.
Ej, bo...
Minęły trzy czterdzieści, okej, zostały czterdzieści sekund.
Bo tak w zakręt wchodziłam, że aż mi się zakołowało i nie mogę cię znaleźć, Vito.
<laughs>
Uuu,
<laughs> Znowu mnie znalazła! Muszę uciekać, muszę uciekać, muszę uciekać, muszę uciekać.
Nie, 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 nie uciekniesz. Nie. Co, tu wleciałeś? Nie! Ale mi zrobiłeś.
<laughs> Okej, cztery minuty minęły, wygrałem! Wygrałem, koniec, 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 koniec!
A nie, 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 nie.
Wygrałem, dobra, udało mi się, słuchajcie, jeden zero dla mnie. Okej, słuchajcie, teraz ja będę świnką Peppą, czyli Piggy tutaj w Minecrafcie i będę szukał Belli. Bella idzie się chować, e, trzy, dwa, jeden, start, ja odliczam do dwudziestu.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szukam!
To już nie ma! A poza tym ty znasz już mapę, ja jej nie znam.
Dobra, startujemy, czas start.
Okej. A to jest tak koniecznie.
Czas start, dobra, Bella oczywiście się nie będzie ruszała całą rundę, ona będzie patrzyła się gdzieś tam w ścianę.
To i tak moim zdaniem przegrałeś.
Standardowo, ee, bo ona zawsze tak robi. I się nie rusza i w ogóle się nie pokazuje.
Nie zawsze. Ej, no bo ta mapa jest biała, to jak mam tutaj biegać? Trochę ciężko widzę.
No ja biegałem, cały czas ci uciekałem. Dobra, ja bym tu szukał. Okej, idziemy tu na...
Ja wiem, że on za mnie znajdzie.
Oj. Idziemy tu na górę.
F jeden, Vito.
Mam F jeden.
Ta, ty kłamiesz.
Tylko muszę zobaczyć, czy mam...
Zaraz tu plus jedna minuta.
Dobra, mam.
Dobra, okej.
No pewnie.
Już Vito, półtorej minuty minęło.
No, no, no. Gdzie ona jest? Dobra, szukamy powoli, powoli.
Ja nie mogę. Ej, fajnie, że chowany piggy.
Fajny, fajny.
Fajnie, fajnie wymyśliłeś.
Dobra, hop.
Fajowsko, Vito.
Tu nie ma.
Polecam.
A! Spadłem.
A, spadłem.
Jeszcze możemy zrobić lucky bloki, Piggy, więc jeżeli chcielibyście, to zostawcie łapeczkę do góry i napiszcie w komentarzu, czy chcecie.
O tak, o tak. Oj tak, o tak.
Ona raczej parkura nie robiła, bo nic takiego nie słyszałem.
Skakałam przecież, co?
Mm, tu jej nie ma, dobra.
<laughs> Dlaczego we mnie nie?
Szukamy, szukamy Belli.
Nie, ja cię po prostu kiedyś z zaskoczę.
No to z, z, zaskocz mnie.
I zobaczysz. Z, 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 z.
Tutaj nie ma jej, dobra.
Z, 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 Z. Nie mamy nic, to.
A tutaj? Tutaj też jej nie ma.
Mhm, dobra.
Hmm. Gdzie ona może być?
Jak to tutaj wygląda?
Tu jest jakieś wejście? Nie.
Ups, okej, dobra.
Hmm.
<laughs> Minuta dwadzieścia.
Dobra, może idziemy w ogóle w drugą stronę, pójdziemy zobaczyć.
O nie, tylko nie to.
Gdzieś tutaj może.
O nie, tylko nie to, Vito.
Tu jest jakieś wejście.
Piggy jest fajna.
Wow. Jakie tu przejścia dziwne.
Wow! Ej! I można potem ten Piggy Infection. Nie, Piggy to Piggy.
<laughs> Ej, nie ma tutaj jej.
Piggy, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, chrumko?
Hmm. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ty masz chrumkać, a nie.
A tu?
Ty w ogóle nie powinieneś mu- mówić.
Wow. Ty tego nie robiłaś na pewno.
Pamiętam już tą mapę!
Ja też ją pamiętam.
Już mi się przypomniało. I są schody na górze.
Nie no, ty tego nie robiłaś.
I tu jest tajne przejście gdzieś. O tak, właśnie, ja to pamiętam. Ale wtedy to mnie ten znalazłeś tam, to.
Ej, nie ma ciebie tu nigdzie.
Dwie minuty.
Gdzie ty jesteś? Tu było jakieś tajne przejście właśnie.
Nie patrz! <laughs> Ja pamiętam, to było niezłe. Co wy to?
O, dobra, działa.
O nie!
O nie, tylko nie to!
I co teraz? Jak tu nie ma dalej przejścia.
O nie, a powinno być, Vito.
Tu jest. Nie.
Tak.
Dobra, nie wiem, wracam stąd.
Dobra, dwa trzydzieści. Słuchajcie, trzymajcie kciuki.
Najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie ona może być.
Trzymajcie kciuki!
Nie, nie trzymajcie.
Trzymajcie za mnie kciuki.
Teraz muszę wracać i zmarnuję tu czas znowu, ale parkour dobrze mi poszedł.
Dobrze, bardzo dobrze.
Dobra, idę szukać jej dalej.
Oż ty, oż ty. Mogłeś zrobić tak, żeby wpaść do lawy, ale ty nie, a ty oczywiście musisz przejść.
Nie.
Dobra.
Ej, no gdzie ona może być? Ej, no wychudź troszeczkę, ja chodziłem i się kręciłem, żebym ja cię mógł w ogóle zacząć łapać.
Ale zaraz!
Ja w ogóle ciebie nie mogę zacząć łapać nawet, bo nie wiem, gdzie ty możesz być. Bez sensu, stoisz w miejscu i patrzysz się w ścianę.
Ej, a to... A to jest łapany czy chowany?
No chowany, ale taki wiesz co, nie, nie aż taki idealny. No weź trochę gdzieś się wychyl czy coś.
Czekaj, muszę zobaczyć, gdzie jesteś.
No, a ty w ogóle nawet nic, patrzysz się w ścianę i tyle.
Dobra, okej, to wyszłam.
Dobra. No nie wiem, ile minut już minęło.
trzy piętnaście.
Ja się cały czas pokazywałem.
To pokazywałeś.
No nie w ogóle.
<laughs>
Chodziłem specjalnie, żeby było ciebie widać, żeby było śmiesznie.
Dobra.
Ale ciebie w ogóle nie widzę, nie wiem, gdzie ty możesz nawet być.
Okej, to biegam.
Hmm.
O, o.
Gdzie ona jest?
<laughs>
Co ona tak kombinuje, jak ja jej w ogóle nie widzę?
Wa, wa, wa. Wa, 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 wa. N, N.
Gdzie ona jest? Że ona jest... O, widzę ją, widzę ją, widzę ją!
N, N, N.
Biegnę, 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 może zdążę.
N, N, N. N, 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 Vito.
Dobra, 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 dawaj, Vito. Gdzie ona? O tu.
Nie!
Ja myślałem, że cię zgubiłem.
Nie! Nie! Gdzie jestem?
Dobra, woda, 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 woda.
Gdzie jesteś? Nie, nie woda, jejku! Mam ciarki już!
Siema!
Nie, idź stąd!
Siema! Siema!
Idź stąd!
Zadaję, zabieram ci coś?
Tak, zadajesz mi.
Ale co, odradza ci się?
Tak!
Mm, bez sensu.
Koniec czasu!
To jednak patyk chyba jest... Nie, musimy wziąć jednak mieczyk, bo patykiem to ja nigdy ciebie nie załatwię.
Pyk.
No nic, przegrałem, słuchajcie, jeden jeden w takim razie. Ale Bella, nie musisz się tak chować, że ty się patrzysz cały czas w ścianę, bo ja nie, mog- nie mam pojęcia, gdzie ty możesz być.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. No dobra, dobra, Vito.
To jest bardzo trudne. Dobra, jeszcze raz.
No dobra.
Okej, mamy jeden jeden, zobaczymy, kto teraz wygra. Mam nadzieję, że mi się uda. Ja oczywiście się postaram dobrze schować i bierz e, sobie diaksowy mieczyk, bo tym patykiem to jednak siebie nie załatwimy, nie ma szans.
Dobrze. Dobra, okej.
Dobra, uwaga, zaczynamy kolejną rundkę.
Dobrze.
Mm, ja tutaj... Dobra, to patyk ja mogę mieć w sumie.
Jestem człowiekiem?
Dobra, trzy, dwa, jeden, go.
Nie, ja jestem świnką.
Dobra.
Raz, dwa i koniec.
I do dwudziestu i koniec, więcej nie ma liczenia.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dobra, jak tutaj się dostać? Nie da się tu dostać. Hmm.
Mm, spadłem.
Ale wolniej trochę licz.
Ej, no, dwanaście,
No wolniej trochę.
trzynaście, czternaście,
Dobra.
piętnaście, Vito. Ajajaj.
Jak tu? No dobra.
Szesnaście,
Dobra.
Eee, no i spadłam. Dobra.
Dobra, jestem gotowy. Ej, nie, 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 nie jestem gotowy.
Okej, wychodzę z parkurka. osiemnaście.
Dobra, jestem gotowy.
Dobra, już się zbliżam, Vito.
F jeden.
Y, F jeden, pyk, elegancko. Mieczyk chyba jest.
Start.
Czekaj, nie wyszło z klepanki, oszuście!
Start już.
Vito, ale ty oszukujesz. Mm, dobra. Okej, idziemy go szukać.
Okej, to ja teraz ja będę się patrzył w ścianę.
To jest... To jest rzeka.
I się nie będę stąd ruszał.
No weź.
Serio.
Weź, nie wolno.
Zrobię tak jak ty.
Nie wolno tak robić.
Zrobię tak jak ty.
O, co to są za flagi? A, to jest ten parkour, co... Ja go nie zrobię bez F jeden!
No to trudno.
Wtedy zro... O! Elo.
<laughs> Ona już wpadła do lawy.
Do wody, do wody! Do wody, pali się świnka!
<laughs> Pali się świnka.
Świnka się pali. Dobra, okej. <laughs> Futerko. Ja nie mam futerka.
<laughs>
Chciałam powiedzieć, że futerko się ten przypaliło. A tu jest woda i co? A tu się jakoś wchodzi?
Dobra, ile minęło? czterdzieści sekund. Dobra, jak minie minuta, to zmieniam miejsce ogólnie. O, i możemy tak zagrać, że jak mi mija minuta, trzeba zmienić miejsce.
Dobra. Okej, dobra. A co to jest za miejsce?
Dobra, to nowa zasada od dzisiaj.
Nowa zasada weszła w życie już teraz.
<laughs>
Aha, gdzie jest Vito? Ej, to się da wchodzić? Do tego kwiata się chyba... Aaa! Przeskoczyłam to!
Dobra, minęła minuta, muszę zmienić miejsce.
Gdzie on zmienia miejsce? Gdzie on zmienia miejsce? Ludzie? Woda. Jeszcze ta woda tak spowalnia. I mnie tu denerwuje.
Dobra, zmieniłem miejsce, zmieniłem miejsce.
Gdzie jest Vito? Gdzie on jest? Widzieliście go?
<laughs> No na pewno.
<laughs> Gdzie jest Vito? Witusiu. Co ty skaczesz i coś ściemniasz?
Dobra, ona...
Vito, przestań!
Czekajcie, muszę się gdzieś tutaj schować. Ej, nie no, jestem tu na widoku strasznie.
Vito! Vito! Vito!
<laughs> To co?
Widziałam ciebie! Jak skakałeś!
<laughs> Ale ja sobie tu będę.
Ale dlaczego?
<laughs> Dobra, minęło minuta czterdzieści.
Minuta czterdzieści.
Dobra, ja sobie tutaj będę siedział.
Zrobimy to w ten sposób.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Siemanko!
O nie, o nie, o nie.
Eee,
Jest, spadłem na dół, spadłem na dół, uciekaj, uciekaj, Vito.
eee, dawaj, biegnij szybciej, a nie co ty tak powoli biegasz? Ty świnio jedna!
Vito. Musisz dobrze uciec teraz, dobrze się schować.
N, N. Skacz, skacz, skacz. Jump, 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 jump.
Dobrze się schowaj, Vito.
Gdzie on się skitrał?
Dobra, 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 jestem, jestem, jestem.
Ej, tu pies, przestraszyłam się.
Jestem, jestem. Udało mi się schować chyba.
Tu?
Uuu, ale ciężko.
Au! Padłam.
Szkoda, że ciebie nie widzę. Teraz.
Hop!
Dobra, dwie i pół minuty minęło.
Nie, nie zrobię tego. Ja się już zgubiłam na tej mapie.
Aha.
Vito. Ej, co ty?
Aha.
Co ty ściemniasz?
Nic nie ściemniam.
Ja wiem, gdzie ty mogłeś się schować.
Dobra. Trzy minuty jak miną, to, to zaraz, słuchajcie, zmieniamy miejsce.
O, w takich o rzeczach. Tylko że ja nie wiem gdzie.
Na inne.
Tak naprawdę. Czy tu? Nie, bo ty gdzieś pewnie wskoczyłeś do takiego kwadratu.
Dobra, poszło sobie. Okej, trzy minuty.
Gdzie?
Zmieniamy miejsce, zmieniamy miejsce.
Patrzymy, patrzymy.
<laughs> Patrzymy, patrzymy.
Eee,
Nie! Spadłem, nie przeskoczyłem tego! Uciekamy, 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 uciekamy.
No rób te N szybciej, co? Nie masz gazu czy co? N, N, N.
Nie masz gazu.
Gdzie ty się schowałeś?
Nie, tylko nie to, tylko nie to! Do wody, do wody!
Nie!
Vito, do wody!
Nie do wody!
Biegnij, biegnij!
Nie! Nie, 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 nie!
Nie! <laughs> Przegram!
Wyjdź z tej wody!
Przegram! Przegram!
Wyłaź z tej wody!
Przegram!
Wyłaź z tej wody, powiedziałam.
Ty czekaj stąd!
Ej, ty mnie nie odrzucaj!
Dobra, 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 dobra!
Ty nie możesz mieć patyka!
Nie, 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 nie.
Ej, Vito, czy ja mam miecz?
Please. Nie, nie bij mnie!
Mam miecz?
No, odrzuć ją! O, dobra.
No bo jak cię zaraz odrzucę!
Dobra, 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 uciekamy, uciekamy teraz! Jejku, mam nadzieję, że mi się uda.
Ej, Vito.
Biegnę w tą lawę, może tutaj mi się uda.
O, bardzo dobrze, spal się, Vito. Nie.
<laughs> Wpadłem do lawy! Nie! Padnę, padnę. Oh my god, jakie emocje!
To spadaj, Vito!
Jak na grzybach. <laughs> Dobra, dobra.
Vito! Palę się, palę się!
Jest, jest, dobra.
Na ostatnim, a idź ty.
Cztery minuty, wygrałem, wygrałem, zdążyłem. <laughs> Bella padła, udało mi się ją załatwić.
O.
Woohoo!
O!
Ale było ciężko.
Odżyłam, Vito.
Ja cię kręcę. Ale emocje.
Śmieszne to było bardzo.
No, śmieszne, dobra. Teraz jeszcze jedna rundka w takim razie, dwa jeden dla mnie. Zamieniam się w pigi.
A, bo ja miecza nie mam, bo ja straciłam go.
Dobra, to ja mam, a ty patyk sobie weź.
A ja palę się, Vito. O, już się nie palę.
Udało mi się ciebie odrzucić i tym wygrałem chyba.
Tak, tak, stracisz.
Tym wygrałem. Dobra, idę, odliczam. trzy, dwa, jeden, start. Raz.
Dobra.
Oj, spadłem.
pięć jeden, Vito, pamiętaj.
Dwa. Czas start, czas start.
F jeden, pamiętaj o tym.
Czas start.
Dobra.
Mam F jeden.
Dobra.
Człowieku, nie doskoczyłem.
Czas start? Okej. Już dawno powinien wystartować, a ty tylko oszukujesz.
Dobra, szukamy. No na pewno. Bardzo dawno.
Hmm, dobra. Okej, sobie stoję. I po minucie zmiana miejsca. Fajne to jest. Super to jest ten mój pomysł.
No, dawaj Vito. No bardzo super. Mój pomysł.
Nie, widzę, że zrobiłeś się w jeden.
No bo musiałem zobaczyć, bo bym nie wskoczył.
Taki jesteś parkurowiec ekstra?
Na ślepo.
Dobra, to dobra, Vito. Nie ma jeszcze pół minuty, ale już niedługo.
Dobra, obczajamy, obczajamy, gdzie ona może być.
I wtedy zmienię miejsce. O nie, on robi obczajanko. <laughs> Nie ma zoomu!
<laughs> Jezu!
<laughs> Nie rób zoom!
Nic nie widać tu.
Czekaj, a fajnie by było, jakbym ci się wychyliła i pomachała, nie?
<laughs> No.
Czy coś? Jesteś piggy?
No, jestem.
Dobra. czterdzieści cztery, zaraz zmiana miejsca.
To miejsce jest dziwne takie.
Cosiu, jest bardzo dziwne.
Hmm.
pięćdziesiąt. Uwagę.
Nigdzie jej tu nie widać.
Uwagę, uwagę. Gdzie ten Vito? Ja nawet nie patrzę. A on tam jest.
A gdzie ona jest?
Okej.
Powinien stać gdzieś na górze i zobaczyć.
Kumam! Kumam, wiem gdzie jest. N, N.
Oho. Oho.
O, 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 o. Dobra, okej.
Nie wiem, czy ją widziałem, czy nie.
Ta, <laughs> zwidywasz to?
Nie, nie widziałem.
N. Co się odwraca?
Co ona mnie tu straszy? Widział ktoś ją?
N, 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 N. Dobra.
Ej, nie wiem, gdzie ona jest.
Ha, ha.
Dobra, muszę tego parkura zrobić, ustawić się gdzieś na górze.
O nie.
I wtedy, aj, zrobić obczajkę, bo tak to ja nie znajdę jej.
<laughs> Ale fajna zabawa.
Uwaga.
Ja nie mogę. Dobra, w sumie mogę już mieć na patyka, nie?
Jejku, ten parkour jest trudny jakiś.
No!
Nie mogę go zrobić.
Któryś tam jest w pewnym momencie ciężki. Ciężka rzecz, Vito. W takim razie Bellunia zrobi to tak.
Dobra, i teraz tak, tutaj. I obczajamy. A chyba, że ona jest gdzieś w budynku. W środku, to wtedy będzie lipa.
<laughs>
Hmm.
He, Vito.
Gdzie ona jest?
<laughs> Ja już jestem tu?
Zmiana miejsca!
Dobra! Okej. <laughs> Ej, nie ma takiej taktyki.
Zmiana miejsca! Dawaj! O, widzę ją, widzę ją.
Stałam pod tobą, ty człowieku!
Ale nie widziałem ciebie wcześniej. Dobra.
Okej. Gdzie się tepasz? Vito.
Teraz gdzieś się widziałem, ona gdzieś tu musi być, no muszę ją znaleźć teraz.
Okej. Okej, Vito. Ehe, dobra.
Tu nie.
<clears throat> Ale się zestresowałam. Nagle nie wiedziałam, gdzie ja jestem.
Dobra, szukamy, szukamy.
I co tam szukaj mnie, Vito?
Szukamy, szukamy. Może się uda.
Co, nic nie gadasz?
No nic, no bo skupiam się, próbuję ciebie znaleźć.
Ściemniasz, Vito! Ściemniasz, Vito?
A ty cały czas się ruszasz?
Tak. Nie, inaczej mam te jedno miejsce, bo zmieniłam miejsce.
Bez sensu.
Powiedziałeś, żebym zmieniła.
Gdzie niby?
Ja czekam teraz ostatnią minutę w nowym miejscu.
Ej, no byłaś gdzieś tutaj, gdzie ty mogłaś się schować? To jest niemożliwe. Ona gdzieś jest tutaj w tych, ale trudny jest ten chowany, nikt nikogo nie może znaleźć tak łatwo.
No, ciężki, ciężki, Vito. Gdzie jesteś? Ups, ups, ups. Ja jestem ciągle w tym miejscu, tylko się w nim ruszam.
No ale ja ciebie nie widzę, ja nawet nie wiem, gdzie ty możesz być tak naprawdę.
trzy trzydzieści, Vito. Hej. Kuku.
Nie, no nie wiem, gdzie ty jesteś.
Kuku, świnko. Widziałeś mnie?
No nie, bo ja nie wiem, nawet nie mam pomysłu, gdzie ty możesz być.
Kuku. Kuku.
Nie wiem, nie wiem, gdzie ona jest.
Kuku na moniu.
Uciekasz?
Ej, ty kuku.
Zmieniasz miejsce?
Kuku.
Zmiana miejsca powinna być już dawno!
Jak to?
O ty oszuście jeden, włączyłem F jeden, cię znajdę.
Nie! <laughs>
<laughs> Jesteś moja już.
Ale już mam cztery minuty.
Nie, idę cię złapać. Muszę cię za, za karę cię załatwić.
Już mam Vito cztery minuty! Odrzuć się! Odrzuć się! Już koniec czasu, Vito!
Jest, wygrałem! <laughs> Nie no, przegrałem. Nie idzie znaleźć na tej mapce, nie da rady, słuchajcie, mapka jest za duża po prostu i się nie da.
Mega ciężka.
No trudno, mam nadzieję, że e, Piggy wam się podobała. Jeżeli chcielibyście zobaczyć jeszcze jakiś odcineczek schowanego z Piggy, to możecie zrobić fajną mapkę i wysłać ją na mapy małpa e, vitoteam kropka p l. Może to być jakaś mapka e, typowo z Piggy Robloxowego, może ten cyrk albo coś takiego. To coś byśmy takiego nagrali, także jeżeli zrobicie mapkę, wysyłajcie właśnie na tego maila.
O.
E, my wam dzisiaj dziękujemy za uwagę, e, mamy nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. No i jutro widzimy się w kolejnym odcineczku na kanale, co?
Vito! A na jaką wersję ta mapa?
jeden dwanaście dwa.
Dokładnie.
Eee, my się z wami żegnamy, widzimy się jutro. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!